Witajcie, z tej strony dariocosta. E, Dzisiaj punkt czwarty, jeżeli dobrze liczę, e, na temat handlu w New Worldzie. E, Dzisiaj chyba jeden z najciekawszych zagadnień, najbardziej praktycznych, najbardziej interesujących, takich casualowych powiedzmy handlarzy, czyli kiedy kupować, a kiedy sprzedawać. No to już częściowo przygotowałem, a częściowo nie przygotowałem, ponieważ uzupełnię sobie tutaj opowiadając o tym, dlaczego, jak i po co, tak? <clears throat> Więc jak widzimy, wtorek, środa to sprzedajemy, piątek, sobota kupujemy, inwestujemy. Ale też nie do końca, tak? Bo różne, różnie, różnie bywa. To jest ogólnie e, założenie całego tygodnia przy e, takich dwóch tysiącach graczy na serwerze, tak? Średnio wieczorami. E, tak, żeby po prostu te procesy na Factory odbywały się w miarę płynnie, w miarę e, szybko i, i, i żeby było też, żeby był rynek zbycia i rynek, na którym można wystawić. No i też wiadomo, no, dwa tysiące osób około plus minus determinuje nam również dosyć sporą konkurencję, chyba że bylibyśmy jedynymi osobami, które wystawiają na Factory przedmioty, ale tak nie jest niestety. Zaczniemy sobie od tych najłatwiejszych, czyli wtorek, środa, piątek, sobota. Tutaj różne rzeczy determinują, dlaczego sprzedajemy wtorek, środa. To są najlepsze dni, nie, nie ma to żadnych dyskusji nawet dla mnie, że, że nie ma innego dnia lepszego niż wtorek czy środa, z tego względu, że po pierwsze wychodzi najczęściej patch we wtorek lub w środę, tak? Ja sobie to jakoś powiększę jeszcze, albo dam czerwony, albo zielony po prostu i pogrubienie. Wychodzi patch. Mam nadzieję, że to dobrze widoczne jest. Ewentualnie mogę jeszcze zrobić scalenie i powiększenie.
Jest po pierwsze patch, tak? Po drugie mamy nową mutację, tak? Nowe, nowa rotacja mutacji. Rotacja, rotacja mutacji. I tutaj, jeżeli chodzi o rotację mutacji, no to jest chyba jedna z najłatwiejszych rzeczy, przy których można zarabiać. To tak naprawdę może robić każdy, o ile ma oczywiście kamieniarstwo wbite, o ile ma arkany wbite odpowiednio. Można samemu zbierać składniki, można kupować i wychodzi się i tak na plus zazwyczaj, najczęściej. Więc to jest jedna z najfajniejszych, najłatwiejszych rzeczy, które można robić, jeżeli ktoś chce zarobić golda. E, dlatego rotacja mutacji jest tutaj we wtorek i w środę też, tak, bo tutaj jakby jest przełożenie jeszcze na środę dla tych, co, co biegają e, bardzo dużo. E, czyli mamy patch, mamy rotację mutacji i mamy jeszcze e, taką jedną fajną rzecz, e, która wpływa na to, jak się kształtują ceny, ale to dotyczy tak naprawdę wszystkich pozostałych tygodni, tak? Czyli tutaj można sobie zrobić po prostu taki większy scalone, a może zrobimy sobie w ten sposób, żeby, żeby nie mieszać. To powiedzmy, że jest tutaj, to tutaj będzie, to będzie też tutaj. Też można oczywiście w piątek, sobotę zarabiać. Tutaj absolutnie nie ma ograniczeń, tak? Tylko że zazwyczaj w te dni ja inwestuję i kupuję, z tego względu, że ceny są dużo niższe niż pozostałe dni tygodnia. Oczywiście przy dwóch tysiącach. I ta, ta rzecz, która tak ładnie determinuje nam jeszcze dodatkowo fajną sprzedaż, to będzie wojny. Wojny świetnie się, na wojnach świetnie się zarabia. Nie tylko w grach, ale też niestety w codziennym życiu te wojny wybuchają też ze względów ekonomicznych. Więc mamy te wojny, mamy też tutaj może tam, no, a może jednak zostawię tam jak było. Dobra, nieważne. No i mamy trzy rzeczy podstawowe, tak? Czyli patch, rotacja mutacji i wojny, które powodują, że we wtorek, środę, ale też in, e, się fajnie zarabia, ale też wojny powodują to, że fajnie się zarabia w pozostałe dni. Najlepiej by było, najlepiej by było, gdyby tych wojen było około czterech do sześciu nawet w ciągu dnia. Wtedy to naprawdę można tak super przepchnąć rzeczy. Kiedyś na Trinanogu jak grałem, to tam wojna była co czwarty dzień, bo tak się mapa ułożyła, że cały serwer grał inwazję i cały serwer grał wojnę.
I jak, był, jak nadchodził ten czwarty dzień na wojnę, no to no niesamowite kwoty osiągały takie rzeczy jak e, potężna osełka, wtedy jeszcze kadzidło, e, potki, e, no i te wszystkie inne rzeczy, które potrzebujemy na wojnę, jedzenie, e, maści, pyłki i tak dalej. E, I ja wtedy się naprawdę obłowiłem. E, no, zarobiłem na Tirnanogu bardzo dużo golda, które no też szybko rozdałem, tak, ale, ale to jest inna kwestia. <laughs> Dobra, jeżeli chodzi o to, dlaczego nie, sprze- nie, nie sprzedajemy, nie, nie kupujemy wtorek, środa, no to to jest odwrotnością tego, co się dzieje w piątek, sobotę, tak? Czyli ceny są dosyć wysokie, ponieważ ludzie chcą zarobić, więc skupują. Albo ludzie chcą dla siebie chociaż wykrafcić, więc też skupują. Mało rzeczy pojawia się na przestrzeni wtorku, środy tańszych, chociaż są oczywiście wyjątki, bo każdy serwer teraz jest inny. Mamy teraz taki czas, jaki mamy, z tego względu, że jest lato, zbliżają się wakacje, więc teraz po dwanaście tysięcy osób w ogóle na całym, w całym New Worldzie gra w godzinach wieczornych. Nysa osiąga może tysiąc pięćset, tysiąc czterysta, pozostałe serwery dużo mniej, znaczy dużo, no. Każda, każda osoba jakby w, w grze jest wartością doda-, dodatnią dla gospodarki, dla, dla handlu serwera. Z tego względu, że zwykle coś kupi albo coś sprzeda po prostu i, i to, to napędza trochę tą gospodarkę na, na serwerze. Jeżeli chodzi teraz jeszcze o pią-, poniedziałek, na chwilę się tu zatrzymam, jest to dzień przed wtorkiem, jak wiadomo. Najmniej lubiany dzień chyba w tygodniu. I tutaj też jest taki dosyć niewdzięczny, ponieważ w tym dniu ci, co chcą zarobić w perspektywie kilku najbliższych dni, kupują. Kupują właśnie pod mutację. Jeżeli ktoś sobie zapisuje co tydzień, jaka będzie mutacja typu rodzaj, tak? Żywioł jaki będzie, czy na przykład ogień, no to na przykład skupują drobinki ognia, e, skupują e, rubiny i, i sobie przekraftowują to i potem czekają na wtorek, żeby ewentualnie to spieniężyć. E, tak samo jest z niedzielą w zasadzie, ale niedziela jest jeszcze, jeszcze jest w miarę okej, jeżeli chodzi o inwestowanie, kupowanie. Najlepsze jest piątek, sobota pod tym względem. Jeżeli już dzisiaj chcesz kupić na przyszły tydzień rzeczy, no to niedziela jest ok, ale wczoraj, przedwczoraj były najniższe ceny na te rzeczy, które będą potrzebne pod wtorek, tak. Jeżeli chodzi o czwartek, no jest to taki dzień dosyć e, różny pod względem właśnie cen, z tego względu, że wciąż trwają mutacje i wciąż jest ten hype na te mutacje, ale też zbliża się piątek, sobota, gdzie więcej ludzi teoretycznie będzie grało. O, właśnie tutaj też więcej ludzi po prostu gra przez weekend i też więcej tych rzeczy wpada na faktorię. <clears throat> Ale też w czwartek jest o tyle taki ciężki, jeżeli chodzi do oceny, z tego względu, że nie wiemy, na ile jeszcze spadnie ta, ta cena, tak? Bo czasami mamy na przykład drobinkę, wróćmy na to, duszy i ta drobinka duszy zazwyczaj kosztuje na danym serwerze dwa golda dwadzieścia groszy, tak? I to jest taka cena, taka cena średnia, czyli ani wysoka, ani niska na tym serwerze. I w momencie, jeżeli ta cena tutaj wykaże się na przykład dwa zero pięć, czyli o piętnaście groszy taniej, no to teoretycznie już wiemy, że no jak, jak, jak bardzo musimy, to kupimy, tak? Ale raczej nie musimy, więc warto poczekać już na ten czwartek, piątek, sobota, bo może się okazać, że jeszcze o dziesięć groszy spadnie, może dwadzieścia groszy, e, szczególnie jeżeli jeszcze będzie e, mutacja pod właśnie ametysty, więc tutaj warto, wydaje mi się, poczekać. Ogólnie w handlu najważniejsze nie jest to, co kupujemy, co robimy, tylko najważniejsza jest cierpliwość. Jeżeli się zna to, jak działa, a gra działa już od dwóch prawie lat i ja od samego początku zajmuję się handlem w New Worldzie, to, to łatwo jest przewidzieć pewne kwestie. Łatwo jest też ocenić, czy, czy warto, czy nie warto. Szczególnie jak się codziennie sprawdza, zapisuje się w tabelkach, tak jak ja to robiłem do, do pewnego momentu, bo ostatnio za dużo prywatnych spraw i też wakacje, wiadomo, lato, ale, ale ja sobie to wszystko zapisywałem i no, zamierzam wrócić od lipca. Zobaczę, czy mi się to uda e, robić tak jak w pierwszym kwartale tego roku full time. E, <clears throat> ale no raczej, raczej powinien mieć, to też kwestia moich takich wewnętrznych motywacji, ale e, z tym różnie bywa. No i wracając jeszcze do czwartku, to no nie jest to taki dzień, to jest taki środek dnia, środek tygodnia, który jest po okresie zwyżek i przed okresem takich największych spadek, tak? To taka, taka granica. Więc ja bym w czwartek za bardzo nie inwestował. W Oczywiście można inwestować w rzeczy, które za chwilę chcemy sprzedać i które wiemy, że, że mogą urosnąć, albo wiemy, że jest cena zaniżona do względem tego, co prezentuje się średnio. Ale jeżeli chcemy zainwestować w to i czekać do wtorku następnego, no to jest za wcześnie. Za wcześnie na to, żeby przez te piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek Ryzykować i, i, i ewentualnie stracić troszeczkę golda, bo skupiliśmy jednak drożej niż bo przez piątek, sobotę, niedzielę, tak? E, więc, więc warto gdzieś tam na przestrzeni piątku, soboty, może sobota wieczór też jest fajnym takim dniem, gdzie rzeczywiście się wszystko dużo poprzerabiało. I niedziela właśnie jest taka właśnie też podkupowanie, bo, bo te sobotnie, piątkowe ceny jeszcze się gdzieś tam w niektórych kwestiach utrzymują, e, zanim urosną. E, dobra, no to byłoby chyba na tyle, jeżeli chodzi o oś czasu, jeżeli chodzi o rzeczy, które wpływają. W ogóle tych, tych rzeczy jest bardzo dużo, bo są też inwazje, chociaż inwazje nie są teraz grane, ale może coś Amazon przerobi, coś może wzmocni tę inwazję. E, może mutacje się trochę zmienią też niedługo, e, więc tych rzeczy jest dużo, jeżeli chodzi o, o takie typowe, codzienne rzeczy, które możemy sprzedawać. Bo oczywiście możemy sprzedawać codziennie na przykład jakieś perki pod bronie czy, czy zbroje, możemy sprzedawać surowce, chociaż te surowce też mają duże wahania cen w zależności od dnia tygodnia. W gruncie rzeczy, no już nawiązując do pierwszego punktu, jaki będzie następny, bo będzie o, za-, o zbieraniu. Zarabianie przez zbieranie, tak? Wszystko to, co zbierzemy, dosłownie wszystko, tak? Zbierzemy skałkę, kamień, nie wiem, drewno zrąbiemy, to jest sto procent naszego zarobku. Nic nie tracimy, tylko czas, albo i aż czas na to, żeby to zebrać. Ale ostatecznie na samym końcu minus podatek, minus ta prowizja, tak? To, to wszystko, co sprzedamy, to, co zebraliśmy, jest nasze. Nie zainwestowaliśmy, nie zaryzykowaliśmy, żeby kupić coś taniej, sprzedać drożej, ale poświęciliśmy swój czas, żeby to wszystko zebrać. Ja jeszcze pomyślę, jak kolejne odcinki będą wyglądały, jeżeli chodzi o handel, o, o sposoby zarabiania, tak? Bo, bo tych sposobów jest kilka, ja bym nawet kilkanaście wymienił, ale staram się je to wszystko jakoś skompresować do siebie, żeby było jakoś spójnie i, i merytorycznie w porządku. No i to chyba będzie na tyle, tak mi się wydaje już. Chciałbym jeszcze przypomnieć, że pod koniec tego tygodnia zbliżającego się, czyli dwudziestego trzeciego czerwca w piątek, yy, yy, Dzień Ojca jest wtedy, ale nie o tym chciałem dokładnie przypomnieć, a o tym, że być może yy, w tym dniu na moim streamie będzie, rozpocznie się pierwszy mój w życiu przedłużany stream, nie wiem czy ostatni być może. Będzie dużo nagród wokół New Worlda, dużo golda na Nysie i na Bari mogę rozdać. Rozpocznie się ranking Czyli taka rywalizacja wewnętrzna o punkty poprzez konkursy, poprzez kupywanie tych punktów, poprzez loterię. E, więc gorąco zachęcam, zapraszam. E, Gold na zbliżający się sezon drugi i sezon trzeci, szczególnie sezon trzeci, na pewno się przyda w bardzo dużych ilościach, a ja te bardzo duże ilości codziennie generuję, bo ja codziennie zarabiam po pięćdziesiąt tysięcy, jak gram oczywiście, e, a gram praktycznie, no, na, obecnie na, na siedem dni w tygodniu gram sześć dni, tak więc y, powiedzmy, że dziennie zarabiam po trzysta tysięcy. Tygodniowo, przepraszam, tygodniowo po trzysta tysięcy. Dobra, to byłoby na tyle. Zapraszam na streamy, zapraszam na Discorda. Bardzo proszę o subskrypcję na YouTubie. Też, też fajnie będzie jak na Twitchu, ale to, to wiadomo, że kosztuje, więc nie namawiam, nie zachęcam, ale byłoby miło. To trzymajcie się, miłej, miłego tego dnia, w którym to słuchacie. O. <laughs>